Ryby, czerwiec. Osiem kielichów. Paź kielichów. Dwa denary. Dziewięć kielichów. Siedem monet. Dziesięć kielichów. Jeżeli chodzi o zdrowie dla zodiakalnych ryb w miesiącu czerwcu, e, małe tutaj bóle nogi. E, jest jeszcze tutaj karta ośmiu kielichów. Osiem kielichów oznacza coś rozlane, wylane w naszym organizmie. E, trzeba na to będzie zwrócić uwagę. Pierwsza połowa czerwca dla ryb może być niestabilna finansowo, ponieważ możecie wydawać pieniądze. Natomiast druga połowa czerwca może Wam dać jakieś zmiany w pracy, korzyści finansowe u Was w firmie, ponieważ mamy kartę dziesiątkę kielichów. Karta dziesiątki kielichów oznacza dużą, stabilną firmę, w której są szanse na fajne pieniądze. Pierwsza połowa czerwca będzie się zapowiadała dosyć korzystnie dla Was, jeżeli chodzi o miłość, ponieważ możecie poznać osobę z przeszłości, z którą będziecie kontynuowali relację. Mamy tutaj kartę siedem monet. siedem monet jest to karta kontynuacji relacji na własne życzenie. Jeżeli chodzi o zdrowie, tutaj wrócimy, sprawy żołądkowo-jelitowe, mam kartę pazia kielichów. Dla ryb jeszcze ta pierwsza połowa czerwca może być ciężka w finansach, natomiast w miłości mogą do Was przybywać osoby, które są od Was albo młodsze, albo po prostu osoby sprzed kilku lat, bo mamy tutaj kartę kontynuacji znajomości, jest to karta siódemki, siódemki monet, siódemki monet z dziewiątką kielichów, kontynuacja znajomości na życzenie. Natomiast nie tak od razu, ale z pewnym oczekiwaniem na coś. Czyli tutaj będziecie prawdopodobnie oczekiwać tą osobę, z którą macie zawrzeć właśnie kontakt. Dobra, jeżeli chodzi o drugą połowę czerwca, to tak jak mówię, dla wolnych ryb nowe znajomości, zauroczenie, bądź po prostu poprawa znajomości z kimś, kogo znacie, a dla ryb, które są w małżeństwie, tutaj e, możecie, możecie przejść tutaj na jakąś wycieczkę, na jakiś urlop. Mamy tutaj siedem monet, siedem monet jest to karta wycieczki, urlopu, e, wyjazdu. E, dobra, no to by było na tyle. W drugiej połowie czerwca jeszcze możecie jeszcze mm, Możecie jeszcze podjąć jakąś pracę artystyczną bądź działalność artystyczną, bo mamy kartę pazia, pazia kielichów, także zajmiecie się czymś artystycznym, czymś, e, czymś, co lubicie właśnie robić, czyli hobby po prostu, czyli hobby. E, czy też wrócić na rower, czy też wrócić na rower.